Na przykład jest jakieś konto w Grandmasterze czy Challengerze i, i koleś chce, żebyś mu D K jakby trzymał, nie? Bo tam musisz brać...
Ale co, przez na przykład miesiąc, czy co? Czy, czy...
Tak, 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 tak. Załóżmy miesiąc, miesięcznie ci płaci i ty tam załóżmy przeciętnie robisz piętnaście winów, piętnaście luzów, to, to już wiesz, dogadujesz się bezpośrednio z klientem i, i to najlepsze siano jest jak, jak masz jedno zlecenie właśnie, na którym musisz wygrać, a na, na drugim masz D K i możesz sobie zwintradować, masz płacone za dwa. <laughs> To wtedy to wiesz, to jest taka chillera, jeszcze to takie pieniądze są, że naprawdę.
Bo ile tam jest na Challengerze za grę? Plus minus.
Mieć ciastko i zjeść ciastko, no.
Na kurde, na Ameryce przez Chińczyków, nie będę was kłamał, to ja miałem, to już zależy ile L P w Challengerze, ale w Challengerze na Ameryce od osiemdziesięciu do stu dwudziestu dolarów za grę. Ja tak miałem.
I powiedz mi, j- jakie to były z reguły mm, ordery? W sensie to było na przykład trzysta L P do wbicia,